Mateusz Krzesiński, witam i zapraszam. Dzisiaj w studiu Konińskiego Meloradia obecna uczennica Szkoły Podstawowej numer dwanaście w Koninie Wiktoria Jabłońska i Twoja obecność związana jest z udziałem Twojej szkoły w programie, w projekcie Złote Szkoły N B P. W związku z tym zgłębialiście i zgłębiacie tajniki związane z cyberbezpieczeństwem, z cyberbezpiecznymi finansami i dlatego dzisiaj zaprosiłaś do naszego studia gościa.
Dokładnie, dzień dobry. W związku z tym przeprowadzę wywiad z panią Magdaleną Czarnojańczyk, dyrektor Banku Pocztowego w Koninie.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, temat tegorocznego konkursu to cyberbezpieczne finanse. W związku z tym chciałabym zadać pani kilka pytań, które pozwolą zrozumieć mechanizmy działania cyberprzestępców. Pieniądze współczesnego świata to zarówno te przechowywane w portfelu, jak i te nazywane pieniędzmi plastikowymi, czyli płatności kartami płatniczymi, kredytowymi i debetowymi. Statystyki bankowe wskazują, że coraz częściej sięgamy po pieniądz plastikowy, czyli płacimy kartami bankowymi. Statystyki policyjne natomiast pokazują, że mamy do czynienia z prawdziwą plagą kradzieży pieniędzy zgromadzonych na kontach bankowych i wyłudzenia danych. Kto najczęściej pada ofiarą przestępców w tym zakresie?
Ofiarami kradzieży środków z kont bankowych oraz wyłudzeń danych najczęściej padamy my wszyscy. To nie ma znaczenia, czy jest to osoba młoda, czy osoba starsza, ale tak naprawdę najczęściej osoby starsze często niewystar- mają niewystarczającą wiedzę na temat zagrożeń w sieci, osoby mniej zaznajomione z nowoczesną technologią, osoby podatne na manipulacje, osoby korzystające z publicznych sieci Wi-Fi, nie zwracają uwagi na to, że podają swoje dane w publicznych miejscach, osoby klikające fałszywe linki oraz reklamy. Czyli tak naprawdę my wszyscy.
Mhm, okej. Czy zdarza się, że ofiarami przestępców są dzieci oraz młodzież, bo oni przecież też posiadają już swoje karty?
Tak, oczywiście coraz częściej dzieci oraz wy jako nastolatkowie korzystacie z kont bankowych, korzystacie z kart płatniczych, dlatego też jesteście narażeni na wszelkiego rodzaju oszustwa. Na co najczęściej jesteście narażeni, to przede wszystkim na oszustwa internetowe. Bardzo często młodzi ludzie biegają po internecie, korzystacie z różnych aplikacji i to też przyczynia się do tego, że padacie tym wszystkim oszustom. Kradzież danych przez fałszywe strony internetowe. Zwracamy uwagę na to, czy strona zawiera tak zwane certyfikaty S S L. Może Wam się wydawać dzisiaj to trudne, ale zwracajcie uwagę na tak zwane hasze H T T P dwukropek slash slash. To są strony bezpieczne. Kradzież kart płatniczych, takich plastików również zdarza się, że gubimy i nam to zostanie ukradzione. Oraz oszustwa w grach. Często kupujecie gry na stronach internetowych i na to uczulam.
No prawda, trzeba być teraz o wiele bezpieczniejszym i rozważniejszym w internecie.
Hmm?
Często słyszymy, że to bank odpowiada za powierzone mu pieniądze i rolą banku jest tak zabezpieczyć dostęp do zgromadzonych środków, żeby niepożądane osoby nie miały możliwości ich pobrania. Ale jak już dojdzie do kradzieży karty lub pieniędzy z konta, jakie są procedury zgłaszania kradzieży i gdzie należy zgłosić kradzież?
Jeżeli dojdzie do kradzieży karty płatniczej albo też włamanie na konta, to najważniejsze, że krok, jakie trzeba podjąć, to zrobić to jak najszybciej. Tutaj czas jest bardzo ważny. Po pierwsze, należy zastrzec kartę. Korzystacie z aplikacji mobilnych, bankowości internetowych i to jest ten moment, kiedy trzeba jak najszybciej zastrzec kartę, zablokować dostęp do karty. Następnie telefonicznie poinformować im na infolinii banku, że doszło do jakiegoś złamania waszych praw oraz również możecie zastrzec kartę na tak zwanym infolinii ogólnodostępnej zastrzegam kropka p l. Dodatkowo, co jest bardzo ważne, w takiej sytuacji, kiedy dojdzie już do kradzieży karty płatniczej, to należy przede wszystkim zgłosić na policję. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zgłosimy do banku, że karta została nam skradziona, bądź też zostało włamanie na konto, to bank może poprosić o dokument z policji, że takie przestępstwo miało miejsce. Więc tu gra rolę czas oraz zastrzeżenie karty w dostępnych aplikacjach i poinformowanie policji.
Okej.
Mhm.
Wielu z nas bardzo często dokonuje zakupów w sieci internetowej. Na co jako konsumenci musimy uważać w kontekście bankowości internetowej i zakupów internetowych?
Tak, najczęściej kupujemy przez internet. Te zakupy internetowe stały się bardzo modne, szczególnie w okresie pandemii. Większość naszych zakupów przeniosła się do internetu, więc na co należy uważać? Przede wszystkim należy wybierać bezpieczne strony i sklepy internetowe. To jest podstawowa rzecz. Unikanie podejrzanych ofert. Jeżeli kupujemy na tak zwanych stronach O L X-u czy na Allegro, to zwracamy uwagę, czy cena towaru nie jest czasem zaniżona, bo jest to ryzyko zakupu od tak zwanych fałszywych sprzedających. Dalej, bezpieczne płatności online. Uważamy tutaj na to, żeby nie podawać wszystkich danych, które są zawarte na karcie oraz wykorzystywać bezpieczne płatności, czyli Blik, PayPoje czy przelewy dwadzieścia cztery, jeżeli korzystacie z konta takiego osobistego. Włączyć sobie autoryzację płatniczą, czyli wszystkie transakcje, które robicie przez internet, czy też my robimy, żeby one były potwierdzone autoryzacją, czy to w aplikacji mobilnej, czy przez tak zwany kod S M S-owy. To jest dla Was najbezpieczniejsze. Nie podawać danych nikomu, to jest absolutnie zakazane. Chronić swoje dane, bezpiecznie korzystać z haseł. Hasła muszą być silne, nie krótkie, takie, które możemy się domyślić, jeden, dwa, trzy, cztery. Albo nie daj Boże jeszcze imię i dwukropek, tak? Także tutaj na to też należy z-, uważać. No i przede wszystkim to, co chyba wszędzie jest, monitorować swoje konto, co się dzieje, jakie wypływają środki, skąd te środki wypływają i dlaczego.
Mhm. Warto również wspomnieć o tym, że obecnie dochodzi do wyłudzeń wielu danych wrażliwych. Jakie to są dane?
No dane wrażliwe to przede wszystkim nasze dane osobowe. PESEL, adres zamieszkania, imię i nazwisko oraz data urodzenia. Nigdy nikomu nie podajemy numeru PESEL, szczególnie przez telefon, jak również w kanałach internetowych czy S M S-owych. Dalej, dane bankowe, numer konta, też uważamy, komu podajemy, numer karty płatniczej, zwracam uwagę na tak zwane trzy cyfry na odwrocie karty C V V. To są kody, które nas upoważniają do tego, żeby dokonać transakcji przez internet.
Kody S M S do autoryzacji transakcji nikomu nie podajemy. Dane do logowania, tutaj wszystkie hasła, które sobie ustawiamy, absolutnie nikomu nie możemy podać. Ja swoim dzieciom mówię, że nawet nie wolno podać mamie ani tacie, bo nigdy nie wiadomo, co dalej pójdzie, więc też na to uczulam. Kody Blik, bardzo modny teraz wyłudzenia na tak zwany Blik, więc też proszę uważać, szczególnie jeżeli korzystacie z Facebooka, pojawiają się tam różne informacje, proszę o udostępnienie kodu Blik w zamian za coś. Absolutnie nikomu nie udostępniamy. Dane biometryczne, odcisk palca, wizerunek twarzy, teraz telefony, wszystkie smartfony mają takie dogodności, więc też proszę na to uważać. Jest to traktowane jako dana wrażliwa. I najważniejsza dana to są dane z dowodu osobistego, czyli numer, seria dowodu i wszystkie dane, które są na dowodzie osobistym, absolutnie nikomu nie udostępniamy. Jest to nasz dokument, jak sama nazwa mówi, dowód osobisty.
Dobrze. Przechodzimy do ostatniego pytania. Czy ma Pani może jakieś rady, szczególnie dla seniorów i dzieci posiadających karty bankowe, żeby ustrzec ich przed incydentami i kradzieżami?
Jak najbardziej tak. Zarówno seniorzy, jak i młode osoby powinny uważać na pewne rzeczy. Podzielę to na dwie sekcje. Dla seniorów będziemy mieć inne zabezpieczenia i dla osób Was, czyli dzieci, młodzież i nastolatków oczywiście też są inne, aczkolwiek one się ze sobą łączą. Zacznę od seniora. Senior nigdy nie powinien podawać danych osobowych przez telefon ani adres mailowy. Bardzo modne teraz jest wyłudzenie na wnuczka i policjanta, więc też naszy, należy naszych seniorów uczulać na to, że jak coś się zadzieje, to mają podnieść telefon i zadzwonić do swojego dziecka, czy naprawdę coś takiego się wydarzyło, a nie ufać, bo nie do końca to może być prawdą. Uważać na mm, podejrzane linki. Starsi ludzie otrzymują wszelkiego rodzaju es em esy z jakimiś linkami. Są też nieświadomi tego, że wchodząc za pośrednictwem tego linku już udostępniają swoje dane, już dają dostęp tak zwanych oszustów do tego, żeby sterowali telefonem, więc też absolutnie należy to tych seniorów edukować i uczyć. Najważniejsza rzecz, którą mogę powiedzieć z własnego, że tak powiem, podwórka bankowego, ja o tym mówię każdemu klientowi, który się trafia u mnie w pracy, że nie wolno karty płatniczej trzymać z pinem.
Mhm.
To musi być osobno, absolutnie nie w portfelu, najlepiej sobie zapamiętać. Oczywiście seniorzy często gubią, zapominają, więc zapisanie, ale w innym miejscu, byle nie było to sparowane z kartą, bo narażamy naszych seniorów na to, że możemy wypłacić pieniądze z bankomatu, mając już wszystkie dane. Korzystanie z bankowości internetowej tylko na zaufanych urządzeniach. Mam tutaj na myśli to, że jeżeli jest senior i korzysta z bankowości internetowej, niech korzysta z komputera własnego, wnuka, dziecka, absolutnie nie z publicznych dostępów do bankowości internetowej. Dla Was, dla dzieci i młodzieży, to najważniejsze, na co ja Was uczulam, to zwracanie uwagi, na jakie strony internetowe wchodzicie.
E, Komu podajecie te wszystkie dane, typu blik, blik na telefon, który jest teraz bardzo modny wśród Was i ja sama z tego korzystam i korzystają moje dzieci, moi klienci bardzo intensywnie. Natomiast na to należy uważać. Należy uważać na fałszywe strony i aplikacje. Korzystacie z aplikacji, różnych aplikacji, więc też trzeba zwracać, czy ściągacie aplikacje z dostępnych sklepów, tak? Sklep Play, Google i inne jeszcze sklepy, które są dostępne na Waszych telefonach. Należy unikać, tak jak przy seniorach, podejrzanych linków. To jest, to jest chyba numer jeden. Nie podawać kodów nikomu, o tym już mówiłam wcześniej. A co najważniejsze, to ustawić sobie limity na aplikacjach, na kartach płatniczych, żebyście miały kontrolę, mieli kontrolę na tym, co się dzieje, ile się wydaje danego dnia. A najważniejsza rzecz, na którą uczulam i o którą serdecznie wszystkich Was proszę, to konsultujcie z rodzicami to, co się dzieje na Waszych kontach. Lepiej powiedzieć, że zginęła karta, ktoś mi wszedł na konto, coś się wydarzyło, niż czekać, aż się to wyjaśni, bo samemu jest trudno podjąć jakiekolwiek kroki, więc chyba taka opieka rodzica jest też bardzo ważna, więc na, jak coś się wydarzy, to śmiało do rodzica i wytłumaczyć. Najważniejsza zasada dla wszystkich, czy to jest senior, czy to jest dziecko, które rozpoczyna przygodę z bankowością, czy to są już nastolatkowie, czy nawet my jako osoby, które biegamy po tych sprawach bankowych codziennie, to jest jedna wa- ważna rzecz. Zawsze warto sprawdzić to u kogoś bardziej doświadczonego niż my jesteśmy sami.
Bardzo dziękujemy pani dyrektor Magdalenie Czarnojańczyk za cenne wskazówki i wyjaśnienia dotyczące cyberbezpieczeństwa w finansach. Mamy nadzieję, że nasza rozmowa uświadomiła słuchaczom, jak ważne jest dbanie o swoje dane i pieniądze w sieci. Cyberprzestępcy nie śpią, ale my, świadomi użytkownicy, możemy skutecznie się przed nimi chronić. Pamiętajmy o silnych hasłach, ostrożności przy podawaniu danych i czujności podczas płatności online. Bezpieczeństwo finansowe zaczyna się od wiedzy i rozwagi.